Ona odpisuje rzadziej. Czuje się dziwnie. Co robisz? Większość mężczyzn zaczyna gonić. Ale ty zrobisz coś innego. W tym filmie pokażę ci pięć cichych sekretów, które odwracają całą dynamikę. Nie będziesz już szukał atencji, to ona zacznie o ciebie walczyć. Zostań do końca, bo ostatni sekret to dokładnie ten moment, w którym kobiety zaczynają szaleć. Zaczyna się od małych sygnałów. Ona przestaje pisać pierwsza. Spotkania są rzadsze. Ty czujesz niepokój i robisz to, co większość facetów. Zaczynasz gonić, piszesz więcej, dopytujesz, starasz się pokazać, że ci zależy. Ale im więcej robisz, tym bardziej ona się oddala. Dlaczego? Bo energia desperacji pachnie brakiem, a brak nie przyciąga. Brak odpycha. Kobiety nie szaleją za mężczyzną, który się stara. One szaleją za mężczyzną, który jest, którego obecność mówi: nie potrzebuję cię, ale wybieram cię. Gdy gonisz, pokazujesz, że twoja energia zależy od jej reakcji, a kobieta czuje to podświadomie i traci zainteresowanie. Bo jeśli ty nie masz nic w środku, to co ona ma dostać od ciebie? Problem nie leży w tym, że się odezwałeś. Problem leży w intencji. Jeśli twoje działanie wychodzi z paniki, z pustki, z potrzeby, ona to czuje. A żadna kobieta nie chce być z mężczyzną, który szuka w niej potwierdzenia swojej wartości. Ona chce czuć, że ty jesteś stabilny, że ty jesteś pełny i dlatego masz coś do dania. Energia alfy to nie dominacja, to nie pokaz siły. To cicha obecność, która mówi: nie jestem tutaj, by cię zdobywać. Jestem tutaj, bo wiem, kim jestem. Gdy masz tę energię, kobieta przestaje cię testować. Zaczyna za tobą nadążać. Ale ta energia nie przychodzi z zewnątrz. Ona zaczyna się w tobie i rośnie, gdy przestajesz gonić. Dlatego pierwszy krok nie brzmi zdobądź ją. Pierwszy krok brzmi wróć do siebie. Przestań gonić, by dostać uwagę i zacznij budować energię, której nie da się zignorować. W tym filmie pokażę ci pięć cichych sekretów, które nie tylko zatrzymują pogoń, ale sprawiają, że to kobieta zaczyna gubić rytm, próbując dotrzymać ci kroku. Jeśli to, co słyszysz, rezonuje z tobą, zatrzymaj się na chwilę. Kliknij like, napisz komentarz. Zaczynam od siebie i subskrybuj, jeśli chcesz dalej rozwijać spokój i obecność, zamiast żyć w chaosie. Każdy taki gest pomaga, by ten przekaz trafił do mężczyzn, którzy właśnie gubią się w hałasie i szukają drogi do siebie. Nie chodzi o liczby, chodzi o zasięg przekazu, który może naprawdę coś zmienić. Cisza to nie brak słów. To obecność, która nie potrzebuje słów. Większość mężczyzn reaguje na każdy sygnał kobiety. Wiadomość, gest, zmiana tonu. Ale prawdziwa energia rodzi się nie w gadaniu, tylko w milczeniu. Kiedy przestajesz odpowiadać automatycznie, tworzysz przestrzeń, a w tej przestrzeni zaczyna się napięcie. I kobieta to czuje. Jej system emocjonalny natychmiast odbiera. Coś się zmieniło. W ciszy budujesz tajemnicę.
A tajemnica tworzy napięcie. Kobieta nie zakochuje się w tym, co już zna. Zakochuje się w tym, czego nie rozumie, ale czego pragnie. Gdy przestajesz być przewidywalny, zaczynasz być intrygujący. I właśnie dlatego cisza to twoja przewaga. Milczenie nie oznacza obojętności. Oznacza, że nie jesteś zależny, a to działa mocniej niż jakiekolwiek słowa. Kiedy ona pisze mniej, nie odzywa się. Testuje cię. Nie odpowiadaj chaosem. Odpowiedz ciszą. Nie dlatego, że grasz, ale dlatego, że w tej chwili twoim zadaniem nie jest jej uspokoić. Twoim zadaniem jest pozostać w sobie, w spokoju, w energii, która mówi: widzę, co robisz, ale nie rusza mnie to. Ta cisza to twoja rama, a rama przyciąga, bo daje jej coś, czego nie ma. Stabilność. Seneka powiedział: największa siła to spokój w napięciu. I to właśnie robisz. Nie reagujesz impulsem. Nie próbujesz załatać napięcia słowami. Pozwalasz napięciu istnieć, bo to napięcie buduje twoją wartość. Kobieta czuje, że nie może cię złamać jednym słowem, że nie może sterować twoją reakcją i właśnie dlatego zaczyna czuć do ciebie respekt, a z czasem fascynację. Większość mężczyzn myśli, że cisza to kara, że muszą coś powiedzieć, by naprawić sytuację. Ale ty nie jesteś od naprawiania, jesteś od prowadzenia, a czasem prowadzenie oznacza brak reakcji, bo jeśli ona czuje, że może zatrzymać twoją energię jednym zdaniem, traci zaufanie. Ale jeśli widzi, że ty trzymasz rytm mimo jej testów, zaczyna czuć się bezpiecznie i chce być bliżej. Nie chodzi o milczenie z agresji, chodzi o wybór. Gdy nie mówisz, to nie dlatego, że nie wiesz, co powiedzieć, ale dlatego, że twoja obecność już mówi wszystko. Twoje spojrzenie, twoja postawa, twoje tempo to jest język, który działa mocniej niż słowa. I kiedy ona to poczuje, zaczyna reagować inaczej. Przestaje prowokować, zaczyna szukać twojej uwagi, twojej reakcji, twojej energii. Cisza to reset. To moment, w którym wracasz do siebie. Bo kiedy jesteś w chaosie, gubisz kontakt z własną siłą. Ale kiedy wybierasz ciszę, zamiast reagować, odzyskujesz centrum. I wtedy możesz zareagować świadomie. Z mocy, z obecności, nie z lęku, nie z paniki. A kobiety czują te różnice natychmiast. Jeden mężczyzna reaguje od razu, drugi tylko patrzy. I to drugie przyciąga. Zrozum, cisza to nie narzędzie, to styl życia. Mężczyzna, który panuje nad swoim impulsem, nad potrzebą mówienia, wyjaśniania, bronienia się, staje się rzadkością. I właśnie dlatego jest tak przyciągający, bo większość gada. Ty po prostu jesteś. I to wystarczy. Nie bój się ciszy. Zostań w niej, a zobaczysz, że kobiety zaczynają się w niej gubić i szukać ciebie w tej przestrzeni.
Większość mężczyzn robi z kobiety swój cel. Cała energia idzie w zdobycie jej, utrzymanie, zainteresowanie. Ale to błąd, bo kobieta nie chce być twoim celem. Ona chce iść obok mężczyzny, który już idzie w swoim kierunku. Gdy kobieta czuje, że twoje życie kręci się wokół niej, traci szacunek, bo instynktownie wie, ten mężczyzna nie ma dokąd iść, a ona nie chce prowadzić. Kiedy masz kierunek, nie pytasz, co ona myśli. Nie pytasz, czy to jej pasuje. Po prostu robisz swoje. Twój dzień, twoje rytuały, twoje decyzje. Nie zależą od tego, czy ona się odezwała, czy nie. I właśnie dlatego zaczynasz być atrakcyjny. Bo twoja energia jest niezależna, a kobiety szaleją za mężczyznami, których świat nie kończy się na jednej rozmowie czy jednej emocji. Mężczyzna bez kierunku to mężczyzna reaktywny. Żyje od powiadomienia do powiadomienia. Od emocji do emocji. Taki facet nie ma siły, bo każdy impuls z zewnątrz zmienia jego tor. A kobieta, choć może na początku lubić uwagę, szybko czuje się obciążona, bo to ona staje się twoim centrum, a to nie pociąga, to przytłacza. Twoje życie musi mieć tor, który nie zależy od niej. Kiedy wchodzisz w relację, nie przerywaj swojego marszu, nie zawieszaj celów, nie przestawiaj całego dnia pod jej plan, nie zatrzymuj rozwoju, bo jest dobrze. Twoje tempo, twoja misja, twoja wizja to właśnie buduje napięcie, bo kobieta chce czuć, że ty idziesz, że jeśli ona się zgubi, ty i tak dojdziesz. I właśnie dlatego ona nie chce się gubić. Chce być bliżej ciebie. Z kierunku rodzi się siła. To dzięki niemu przestajesz mieć nadzieję, że ona się odezwie. Przestajesz analizować, co znaczyła jej wiadomość. Nie dlatego, że jesteś obojętny, ale dlatego, że jesteś zajęty czymś większym niż ona. Kobieta nie chce być twoim sensem. Ona chce być wybrana przez faceta, który i bez niej ma sens. Wtedy jej obecność to wybór, a nie konieczność. Marek Aureliusz pisał: ten, kto zna swój cel, nie potrzebuje zewnętrznego potwierdzenia. I właśnie o to chodzi. Gdy masz wewnętrzny kompas, nie potrzebujesz, by ona ci mówiła, że jesteś wartościowy. Nie potrzebujesz jej aprobaty, żeby działać. A kiedy działasz z tej energii, zaczynasz przyciągać nie przez staranie, tylko przez to, kim jesteś i kim się stajesz codziennie. Kierunek nie oznacza ignorowania kobiet. Oznacza, że nie zależysz od nich. Możesz kochać, możesz się angażować, ale nie przestajesz iść. A to czyni cię mężczyzną, którego nie da się zatrzymać. Kobiety czują ten rytm i zamiast próbować cię kontrolować, zaczynają się dopasowywać, bo energia męskiego kierunku budzi żeńskie zaufanie, a zaufanie to początek szacunku. Nie pytaj już więcej. Co mam zrobić, żeby ona mnie chciała? Zapytaj. Dokąd ja idę? I czy ona w ogóle ma miejsce w tej drodze? Kiedy masz swój kierunek, kobieta nie staje się centrum. Staje się towarzyszką, a jeśli nie, nie zatrzymujesz się. Bo wiesz, że twój marsz nie zależy od nikogo. I właśnie wtedy zaczyna działać sekret alfy, bo przestajesz chcieć. Zaczynasz wybierać.
Możesz mówić najpiękniejsze rzeczy, ale jeśli twoje ciało mówi coś innego, kobieta uwierzy ciału. Kobiety nie słuchają tylko uszami, słuchają intuicją. Rejestrują napięcie w twoich ramionach, mikrodrgania w twarzy, niepewność w tonie głosu. Dlatego jeśli twoje ciało zdradza lęk, niepewność, desperację, żadna ilość słów tego nie przykryje. Musisz najpierw uspokoić ciało, by mówić językiem, który działa. Prawdziwa obecność nie polega na tym, co mówisz. Polega na tym, jak stoisz, jak patrzysz, jak oddychasz. Twój ruch, twoja postawa, twoje tempo to są sygnały, które kobieta odbiera instynktownie. Jeśli jesteś spięty, przygarbiony, chaotyczny, wysyłasz sygnał braku bezpieczeństwa. Ale gdy stoisz spokojnie, patrzysz uważnie, oddychasz głęboko, kobieta czuje, że jesteś u siebie. I to działa jak magnes. Twój głos to twoja broń. Nie chodzi o to, by był głośny. Chodzi o to, by był osadzony. Głos wychodzący z napięcia brzmi jak błaganie. Głos wychodzący z obecności jak deklaracja. Zwolnij tempo mówienia. Zrób pauzę przed odpowiedzią. Obniż ton. To nie tylko działa na kobietę, to też działa na ciebie. Bo kiedy mówisz wolniej i głębiej, automatycznie wchodzisz w stan większego spokoju. Kontakt wzrokowy to jedno z najmocniejszych narzędzi obecności, ale nie chodzi o to, by się gapić. Chodzi o to, by patrzeć z ciszy. Nie oceniaj, nie analizuj, nie szukaj reakcji. Po prostu patrz, obserwuj. Daj jej poczuć, że naprawdę widzisz, bez potrzeby oceniania czy kontrolowania. To rzadkie. A wszystko, co rzadkie, przyciąga. Kobieta poczuje, że jesteś tu naprawdę. Twoja postawa to twoja rama. Plecy wyprostowane, barki opuszczone, oddech spokojny. Nie potrzebujesz wyglądać jak gladiator. Potrzebujesz wyglądać, jakbyś był pewny swojego miejsca. Jakbyś nie musiał nikomu nic udowadniać. Kiedy twoje ciało nie zdradza walki wewnętrznej, kobieta zaczyna czuć się przy tobie bezpiecznie. A bezpieczeństwo to przestrzeń, w której zaczyna się zaufanie. Mikroruchy zdradzają wszystko. Nerwowe poprawianie ubrań, dotykanie twarzy, szybkie spojrzenia, to wszystko mówi: nie wiem, czy tu pasuje. Zamiast tego zwolnij, zrób mniej, stań spokojnie, patrz uważnie. Mężczyzna, który kontroluje swój ruch, wygląda jak ktoś, kto kontroluje życie. I to nie jest gra, to dyscyplina, trening, świadomość własnego ciała, która buduje twoją obecność. Nie musisz być super przystojny, nie musisz być wytrenowany, ale musisz być obecny. A obecność zaczyna się od tego, co robisz z ciałem, kiedy nic nie mówisz. Czy jesteś tu naprawdę? Czy uciekasz wzrokiem? Czy twoje ciało jest w panice, czy w sile? Kobieta nie szuka perfekcji, szuka stabilności. A stabilność widzi najpierw nie w twoich słowach, tylko w twoim ciele. Epiktet powiedział: twoje ciało jest świątynią twojej duszy.
Zadbaj o tę świątynię. Nie po to, by imponować, ale po to, by twoja dusza mogła być wyrażona. Mężczyzna, którego ciało i energia są spójne, nie musi udowadniać niczego. I właśnie dlatego kobieta zaczyna go czuć. Bez słów, bez starań. Po prostu. Przez obecność. Bo ciało, które nie kłamie, przyciąga bardziej niż jakikolwiek tekst. Rama to twoje wewnętrzne granice. To kierunek, który trzymasz niezależnie od tego, co robi ona. Większość mężczyzn oddaje ramę kobiecie. Ona mówi jedno zdanie. On już się tłumaczy. Ona się zamyka. On zaczyna analizować. Ale mężczyzna, który zna swoją wartość, nie daje się wciągać w każdą emocję. On obserwuje, decyduje i właśnie dlatego kobieta zaczyna go szanować. Kiedy nie masz ramy, stajesz się lustrzanym odbiciem nastroju kobiety. Ona w złości, ty też. Ona chłodna, ty zabiegasz. Ona testuje, ty się bronisz. Ale to nie ty wtedy prowadzisz. To ona prowadzi, a kobieta nie chce prowadzić. Ona chce czuć, że może zaufać, że jesteś stabilny, że masz kierunek, którego nie zmienia każda fala emocji. I właśnie to daje jej spokój. Twoja rama. Rama nie oznacza bycia zimnym, oznacza bycie obecnym. Kiedy kobieta cię testuje, nie chodzi jej o to, byś wygrał wojnę. Chodzi jej o to, byś pozostał sobą. Jeśli jej słowa mogą cię zniszczyć, jeśli jej emocje natychmiast wybijają cię z toru, nie jesteś gotowy do prowadzenia, a prowadzenie to fundament męskiej energii. Rama to nie kontrola nad nią, to kontrola nad sobą. Seneka mówił, ten, kto panuje nad sobą, panuje nad sytuacją. I to dokładnie oddaje sedno. Mężczyzna, który nie daje się sprowokować nie dlatego, że nie czuje, ale dlatego, że wybiera. On nie musi reagować. On obserwuje, co się dzieje. I działa tylko wtedy, gdy to zgodne z jego ramą. Ta selektywność reakcji tworzy napięcie, a napięcie tworzy przyciąganie. Testy kobiety nie są atakiem. To sprawdzanie, czy mogę mu zaufać? Jeśli ty się złamiesz po jednym zdaniu, ona nie czuje bezpieczeństwa. Ale jeśli ty pozostajesz spokojny, obecny, nie rezygnując z siebie, zaczyna czuć, ten mężczyzna trzyma ramę. No i właśnie wtedy jej testy zaczynają znikać, bo ona już wie, że nie musi sprawdzać. Zaczyna czuć się przy tobie bezpiecznie. Trzymanie ramy nie oznacza udawania. Oznacza powrót do siebie. Kiedy emocje narastają, a ty zostajesz, nie w reakcji, ale w obecności, pokazujesz swoją głębokość. To nie znaczy, że wszystko ci wolno. To znaczy, że twoja wartość nie zależy od tego, co dzieje się na zewnątrz. I to sprawia, że jesteś rzadki. A wszystko, co rzadkie, przyciąga bardziej niż cokolwiek innego. Jeśli nie masz ramy, każda relacja będzie cię niszczyć. Będziesz zależał od wiadomości, od nastroju, od humoru drugiej strony. Twoja energia będzie jak flaga na wietrze.
Ale gdy masz ramę, nie boisz się stracić, bo wiesz, kim jesteś. I właśnie wtedy zaczynasz przyciągać kobiety, które szanują. Nie dlatego, że się starasz, ale dlatego, że jesteś nie do ruszenia. Twoja rama to twój kompas. Nie musisz krzyczeć, by być słyszanym. Nie musisz reagować, by być obecnym. Po prostu trzymasz swój kierunek. I jeśli ktoś próbuje cię zepchnąć, ty nie walczysz. Ty zostajesz. W tej energii, w tej decyzji, w tej tożsamości. Kobiety nie szaleją za hałasem. One szaleją za mężczyzną, który potrafi pozostać cichy i nie stracić siebie. To właśnie rama. Większość mężczyzn wchodzi w relację z planem. Co powiedzieć? Jak się zachować? Jak zrobić dobre wrażenie? Ale kobieta to czuje. Ona wyczuwa intencje za słowami. I kiedy widzi, że grasz, traci zaufanie. Bo prawdziwa obecność nie udaje, nie analizuje, nie czeka na efekt. Ona po prostu jest. I ta właśnie obecność, nieplanowana, niekontrolowana, działa najmocniej. Obecność to nie strategia. To stan. To moment, w którym nie jesteś w przyszłości ani w przeszłości. Jesteś tu, z nią. Bez maski, bez lęku, bez potrzeby udowadniania. I ten stan robi coś niesamowitego. Tworzy przestrzeń, w której kobieta może się otworzyć, bo wie, że nie grasz, że nie manipulujesz, że nie chcesz jej kupić atencją, tekstem czy dowcipem. Po prostu jesteś. Mężczyzna, który naprawdę jest obecny, nie potrzebuje robić wrażenia. Nie potrzebuje grać pewności siebie, bo on ją ma. W spokoju. Nie musi mówić, że jest inny. Ona to czuje. I to właśnie różni chłopca od mężczyzny. Chłopiec chce zaimponować. Mężczyzna chce być. I gdy jesteś naprawdę, kobieta czuje to szybciej niż ty sam. To działa głęboko. Poza logiką, poza słowami. Obecność nie oznacza perfekcji. Oznacza spójność. Nie musisz wiedzieć wszystkiego. Nie musisz mieć gotowej odpowiedzi. Wystarczy, że nie uciekasz. Że nie chowasz się za żartem, za komplementem, za techniką. Patrzysz, oddychasz, słuchasz i jesteś. Taki mężczyzna to rzadkość i właśnie dlatego jest pamiętany. Bo nie próbował być kimś innym. Był sobą, w pełni. Marek Aureliusz powiedział: bądź obecny, to wystarczy. I miał rację. Obecność to magnetyzm. To cisza, która mówi więcej niż gadka. To spokój, który daje jej sygnał. Przy tym mężczyźnie mogę zdjąć zbroję. Ale żeby ją zdjęła, ty musisz zdjąć swoją. Nie możesz być obecny, jeśli ciągle coś grasz. Jeśli jesteś w głowie. Obecność wymaga odwagi, ale nagroda jest ogromna. Kiedy jesteś obecny, wszystko się zmienia. Twoje spojrzenie staje się głębsze. Twoje słowa wolniejsze. Twoje ciało spokojniejsze. I kobieta zaczyna czuć się inaczej. Nie dlatego, że ją przekonałeś, ale dlatego, że twoja energia się zmieniła. Nie jesteś już reakcją, jesteś przestrzenią i to sprawia, że ona zaczyna chcieć w tej przestrzeni być. Bez presji, bez pośpiechu. Obecność to największy luksus dzisiejszego świata.
Bo każdy gdzieś biegnie, każdy coś planuje, każdy coś gra. Ale ty możesz być inny. Możesz zostać w sobie, w chwili, w rozmowie, bez celu, bez wyniku i właśnie wtedy dzieje się magia. Nie przez wysiłek, przez bycie. A kobieta, która tego doświadczy, nigdy nie zapomni, jak się przy tobie czuła, bo to uczucie jest rzadkie. Nie musisz grać alfy, nie musisz udawać siły. Obecność nie potrzebuje etykiety, ona po prostu działa. Mężczyzna, który wrócił do siebie, który nie udaje, który jest w chwili, staje się silniejszy niż wszyscy gracze razem wzięci. Bo on nie walczy o uwagę, on już ją ma. Przez spokój, przez ciszę, przez to, że niczego nie udowadnia. A właśnie dlatego kobiety zaczynają szaleć. Nie musisz grać, udawać, ani gonić. Kobiety szaleją nie za tymi, którzy się starają, ale za tymi, którzy są. Mężczyzna, który milczy zamiast reagować, który idzie swoją drogą, bez pytania o pozwolenie, który mówi ciałem bardziej niż słowem, budzi szacunek, bo jego obecność to nie technika, to skutek wewnętrznej pracy. Zamiast analizować każdą wiadomość, wróć do siebie. Zamiast pytać, co zrobić, by ona cię chciała, zapytaj, kim jesteś, gdy jesteś sam. Sekret alfy to nie strategia, to spójność. I właśnie dlatego działa. Jeśli chcesz, by kobiety za tobą szalały, przestań grać, zacznij być obecny i zostań w tej energii, w tej decyzji, w sobie. Jeśli chcesz pójść dalej i zobaczyć, jak stoicki spokój i pewność siebie działają w praktyce, obejrzyj kolejny materiał, który już czeka na ciebie. Kliknij teraz i zobacz, co możesz wdrożyć jeszcze dziś. Trzymaj zimną głowę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.